Cześć, z tej strony Mateusz, a to jest Codziennie Lepszy 360. Dzisiaj pogadamy na temat oddzielania emocji od działań oraz na temat tego, w jaki sposób podejść do dnia dzisiejszego i dzisiejszych warunków. Czyli trochę o motywacji. Wyobraź sobie, że siedzisz przy stole pokerowym, dostałeś jakieś karty i jakieś karty są też na stole. Masz jakieś rozdanie. To, co jest na stole, się nie zmieni. Karty, które dostałeś, też nie mogą się zmienić do końca tego rozdania, więc możesz grać tylko tym, co masz. Zdajemy się o tym zapominać w kontekście każdego jednego dnia. Tak naprawdę sytuacja, którą spotykamy w danym dniu, czyli jest jakaś pogoda, my mamy jakieś samopoczucie, ktoś mógł na nas w jakiś sposób wpłynąć, mogliśmy jakieś mieć na dany dzień obowiązki, możemy mieć jakieś problemy, mogliśmy się z kimś pokłócić, mogliśmy się wyspać, nie wyspać. To są warunki, które spotkaliśmy danego dnia. Jesteśmy w jakimś miejscu na ziemi, mamy przed sobą jakieś zadania, obowiązki. Być może myślimy o czymś, nie możemy przestać o czymś myśleć. Być może czujemy się w jakiś sposób. To są warunki, które spotykamy danego dnia. Zarówno te warunki zewnętrzne, środowisko, które nas otacza, oraz warunki wewnętrzne, czyli to, co mamy w głowie. Innymi słowy, każdego dnia dostajemy jakieś rozdanie takich, powiedzmy, emocjonalnych i środowiskowych kart, które się nie zmieni do końca dnia. Możesz grać tylko tym, co masz. Widzisz, w pokera nie wygrywa się kartami. W pokera wygrywa się grą. Możesz mieć kiepskie karty i wygrać, a możesz mieć dobre karty i przegrać, w zależności od tego, czy umiesz liczyć, czy umiesz blefować, czy masz trochę szczęścia, czy masz odpowiednie podejście, pewność siebie i tak dalej. O to chodzi właśnie w pokerze. I jeżeli podejdziesz do życia w taki sposób, że każdego dnia masz jakieś warunki i możesz albo spasować, albo próbować grać tymi kartami, bo nie dostaniesz innych dzisiaj, no to troszeczkę zmienia to sposób, w jaki możemy funkcjonować. My często czekamy na jakiś taki magiczny stan emocjonalny i daliśmy się omamić, daliśmy sobie wmówić, że potrzebujemy jakoś szczególnie się czuć, żeby działać, że potrzebujemy mieć jakąś konkretną motywację, czuć się fantastycznie, żeby móc zabrać się za jakieś działanie. Widzisz, motywacja to jest stan emocjonalny. Tak samo jak radość jest stanem emocjonalnym, tak samo jak smutek jest stanem emocjonalnym, tak samo motywacja jest stanem emocjonalnym. Jeżeli uzależniasz swoje działanie od tego, jak się czujesz, to będziesz czekał na idealny dzień, w którym poczujesz nagle jakąś magiczną motywację i będziesz wtedy chciał dopiero działać. Tymczasem możesz podjąć działanie bez względu na to, jak się czujesz. Tak naprawdę kluczem do sukcesu jest działanie pomimo swoich uczuć. Bez względu na to, czy czujesz się dobrze, bez względu na to, czy czujesz się źle. Popatrz na sportowców. Najlepsi mistrzowie w jakiejkolwiek dziedzinie sportu nie odnieśli sukcesu tylko dlatego, że szli na trening wtedy, kiedy czuli się dobrze. Oni szli na trening bez względu na to, jak się czuli. Mieli robotę do wykonania i tę robotę codziennie lub regularnie wykonywali, bez względu na to, czy mieli do tego motywację, czy nie mieli do tego motywacji. A im dłużej to robili, im kolejne odnosili sukcesy, tym ta motywacja podążała za tym działaniem, bo tak naprawdę emocje dążą za działaniem. Jeśli mi nie wierzysz, to sprawdź taką jedną prostą rzecz. Weź sobie, możesz zamknąć oczy, możesz zrobić to z otwartymi oczami, po prostu uśmiechnij się szeroko, uśmiechnij się i wytrzymaj z tym uśmiechem 30 sekund, może minutę. Zauważysz, że poczujesz się lepiej. Jeżeli będziesz kiedyś zestresowany albo będzie ci brakowało pewności siebie, rozłóż ręce, wyprostuj się, stań z rozłożonymi rękami, zajmij jak największą powierzchnię i zacznij oddychać bardzo spokojnie i powoli. Zobaczysz, że po minucie, po dwóch po prostu się uspokoisz, będziesz miał poczucie siły i będziesz czuł się o wiele lepiej. Więc zobacz, możesz za pomocą działania fizjologicznego wpływać na to, jak się czujesz. Za pomocą ruchu możesz sprawić, że czujesz się inaczej. To dlatego ludzie, którzy trenują, często mówią, że podczas uprawiania sportu wydzielają się endorfiny i oni czują się lepiej. Czy tak na przykład jak ktoś pójdzie do lasu na spacer, też czuje się lepiej, dotlenia się i tak dalej. To są endorfiny, które wynikają z wysiłku, czyli z działania. Wpływają na twój stan emocjonalny. Czyli zobacz, nie musiałeś być zadowolony, żeby się uśmiechnąć, tylko mogłeś się uśmiechnąć, żeby być zadowolonym. Dostrzeż teraz analogię. Skoro motywacja jest stanem emocjonalnym, to nie musisz być zmotywowany, żeby działać, tylko możesz działać, żeby być zmotywowanym. Oczywiście dla niektórych może to brzmieć jak gówno coaching, ale naprawdę nie potrzebujesz jakiegoś specjalnego stanu <laughs> emocjonalnego, żeby zacząć działanie. My sobie daliśmy tylko to wmówić. Oczywiście motywacja jest potrzebna. Oczywiście motywacja może ci dać wiele, może ci pozwolić utrzymać się w działaniu, może ci pozwolić znaleźć odpowiedni sens, może ci pozwolić lepiej się zabierać za działanie, dłużej wytrzymywać, być bardziej zdyscyplinowanym i wiedzieć po prostu, po co to robisz. Więc nie jest tak, że motywacja nie jest potrzebna, ale nie jest niezbędna, żeby podejmować jakiekolwiek działanie, bo ty to działanie możesz podjąć i motywacja podąży za tym działaniem. W miarę jak zaczniesz to robić, to będziesz tą motywację czuł. Tak samo jak zbudujesz nawyki w miarę czasu, tak samo ta motywacja będzie coraz większa w miarę twojego działania.
Spróbuj takiego podejścia, przynajmniej w takim kontekście, żeby coś zaczynać, bo naprawdę nie musisz być w żadnym magicznym stanie, żeby ruszyć tyłek i zrobić to, co chcesz zrobić. To był Codziennie Lepszy 360, materiał numer 6. A my widzimy się jutro i będziemy gadać o zasadzie treningu.